Pogrzeb Mariusza Waltera. Był telewizyjnym ojcem wielu gwiazd TVN. Relacja z uroczystości. W środę, 21 grudnia, odbędzie się pogrzeb Mariusza Waltera plus 85 litrów. Msza święta rozpocznie się w parafii Świętej Anny w Wilanowie w Warszawie o godzinie 11. Po jej zakończeniu Mariusz Walter zostanie pożegnany na cmentarzu przez bliskich krewnych oraz przyjaciół. Śledźcie naszą relację z uroczystości. Mariusz Walter zmarł 13 grudnia 2022 roku. Współzałożyciel stacji TVN miał 85 lat. Jego śmierć, o której poinformowała na antenie TVN24 Monika Olejnik, wstrząsnęła światem mediów. Mariusz Walter to ojciec sukcesu wielu największych dziś gwiazd TVN, m.in. Martyny Wojciechowskiej, Anny Kalczyńskiej oraz Doroty Gardias. Twarze stacji tłumnie pożegnały współtwórcę oraz byłego prezesa stacji w poruszających wpisach w mediach społecznościowych. Pogrzeb Mariusza Waltera rozpocznie się w środę, 21 grudnia, o godzinie 11 w parafii Świętej Anny w Wilanowie w Warszawie. Jak informował Fakt, rodzina prosiła, aby żałobnicy nie przynosili wiązanek oraz wieńców, lecz zamiast tego dokonywali wpłat na rzecz Fundacji TVN. Mariusz Walter zostanie pochowany na cmentarzu parafii Świętej Anny, w rodzinnym grobie, w którym spoczywa m.in. jego siostra, Michalina Horst. Najbliżsi współtwórcy TVN prosili, by nie składano im kondolencji. W uroczystości na cmentarzu uczestniczyć będą jedynie członkowie rodziny oraz przyjaciele Mariusza Waltera. W dalszej części artykułu znajdą Państwo relacje z uroczystości pogrzebowych Mariusza Waltera.